Witam serdecznie w jubileuszowym dwudziestym Ogólnopolskim Tygodniu Czytania Dzieciom. I zgodnie z hasłem tegorocznej edycji, które brzmi Lubimy czytać polskich autorów, wiersze poetów polskich tworzących, współcześnie tworzących dla dzieci przeczytają Wam moi goście. Magdalena Pędziwiatr-Słomińska, starosta powiatu gorzowskiego, Katarzyna Chorążyczewska, animator kultury, Artur Terlecki, wójt gminy Lubiszyn oraz Alina Cywińska i Julia Ozimek, członkinie Stowarzyszenia Baczyńska Szarlotka. Zapraszam.
Agnieszka Frączek, kanapka i innych wierszy kapka. Kanapka. Pies miał chrapkę na kanapkę, więc ją nadgryzł, pycha, hał! A kanapka no to au! Ktoś ukąsił mnie w oparcie. To ja, wyznał pies otwarcie. I jadł dalej z apetytem. Mniam, wyborne, wyśmienite. Nie zostawię ani krztyny. I jęknęła w głos sprężyny. Pies materac chapnął hap i kanapkę całą zjadł. Z szynką, masłem i poduszką oraz zniklowaną nóżką. Łukasz Dębski i Anna Kaszuba-Dębska. Krówki i mrówki. Zdradzę wam, by wierszyk ten był bez usterki. Są krówki zwierzątka i krówki cukierki. Ja jadłem raz w stołówce z musztardą parówki, gdy usiadły obok mnie dwie krówki i mrówki. Mrówki do jedzenia zamówiły krówki. Krówki za gotówkę po cztery kremówki. Krówki mów, mówią mrówkom: mrówki, co wy jecie? Jak to, drogie krówki, to są krówki przecież. Agnieszka Frączek, Przedszkolutki, sto radości i dwa smutki. Zaczarowany piasek. Coś wam powiem w tajemnicy. Piasek z naszej piaskownicy. Zna magicznych sztuczek tysiąc. Nie wierzycie? Mogę przysiąść. Kiedy lepię z piasku słonia, olbrzym trąbę ma, trąbą macha do nas. A gdy mrówką stawiam zamek, wieże się budują same. Kiedyś tamta ruda Laura ulepiła dinozaura. Gad zaryczał, wielkie dzięki. Skrzydełkami machnął z wdziękiem i wnet frunął nad tarasem. Taki właśnie jest ten piasek.
Małgorzata Strzałkowska, Burza.
Grześ jak burza wpadł do domu. Z hukiem niczym echo gromu. Do pokoju tata wchodzi. Dobra, synu, o co chodzi? Dziś w stołówce Jaś Padalec wsadził mi do zupy palec. I zwiał, uszło mu na sucho. Ale jutro dam mu w ucho. Głupio zrobił, co tu kryć, ale po co zaraz bić? Lepiej ciut się opanować, a złość jakoś rozładować. Tak jak się rozbraja bombę, wolę Jasia huknąć w trąbę. Co innego wy dorośli, wyście z tego już wyrośli. Więc mnie nie rozumiesz wcale. Ja? Rozumiem doskonale. Mnie tak samo czasem kusi, żeby kogoś, no, nauczyć. Lub upomnieć, dajmy na to. I co wtedy robisz, tato? Nie wygadasz się nikomu? Biegam dookoła domu. Grześ wyskoczył na podwórze. Wokół domu gna jak burza. Zanim tata mknie jak cień, pewnie też miał ciężki dzień. Gdyś złość w sercu twym zagości, to się starać, staraj pozbyć złości. Natalia Usenko, Rozbójnicy. W naszej piaskownicy siedzą rozbójnicy. Boją się ich wszyscy w całej okolicy. Jeden ma kalosze, drugi czapkę z daszkiem. Biją się i sypią dookoła piaskiem. Pogubili buty, przestraszyli kota, poszli do kałuży robić chlebek z błota. Wtedy przyszły mamy, narobiły krzyku i do domu wzięły strasznych rozbójników.
Pani Agnieszka Frączek. By zagrać z prawdziwą orkiestrą, nie trzeba być żadnym maestro. Wystarczy w fantazji ćwierć deka, słuchacze już biegną z daleka. Bo Antek w parapet uderza i roka grać na nim zamierza. Jaś szuka zawzięcie w żeberka, aż grzejnik wywija oberka. Staś biurko przerobił na bęben i bębni weń, nucąc kolędę. A Krzysiek na nerwach gra tyle. Przedszkolna orkiestra i tyle. Łukasz i Anna Dębscy. Sławek. Miał na sumieniu parę sprawek. Idzie do parku, widzi ławkę, co na niej kładzie gwóźdź, agrafkę, pinezek kilka, szpilek parę, kładzie i czeka na ofiarę. Przyszedł dziadek rudej Gośki. Niech pan usiądzie, Sławek prosi. Nie mogę, spieszę się do wnuczki. Dziadek już poznał Sławka sztuczki. Potem pomyślał i rzekł w końcu. Możemy usiąść, ale w słońcu.
Dorota Gellner, Głodomorek. Głodomorek i muchomorek. Idzie sobie głodomorek, niesie w łapkach pusty worek.
Okiem łypie, ślinę łyka, nagle o grzyb się potyka. Ho, ho, woła głodomorek, jaki ładny muchomorek. Pewnie pyszny, pewnie zdrowy, no bo taki kolorowy. Mówi więc do muchomorka. Zrywaj się i hop do worka. Coś ty taki nie w humorku, siup do worka, muchomorku. Tupnął nogą muchomorek. Ja do worka? Jaki worek, jakie hop i jakie siup. Atlas grzybów sobie kup. Mówisz tylko o jedzeniu, a masz braki w wykształceniu. Na to się odezwał worek. Rację ma ten muchomorek. Choć wygląda przyzwoicie, mógłby nam zrujnować życie. Zapamiętaj, głodomorku, jeść nie wolno muchomorków. Dorota Gellner, Muchomorek bez przesady. Głodomorek wyszedł z norki. Mówi do Eleonorki. Czy zostaniesz moją żoną, a ciut wcześniej narzeczoną? Ona się zaczyna krzywić. Nie dam rady cię wyżywić. Dzieciom wszystko zjesz sprzed nosa, ja z torbami pójdę bosa. On na nowy pomysł wpadł. To ja będę skromniej jadł, co dzień coraz mniejsze porcje, zmienię w porcjach tych proporcje, a gdy już zostanę dziadkiem, będę jak mój wuj niejadkiem. Ona mu udziela rady. Jedz normalnie, bez przesady. Nie stój wciąż nad zupygarem, bo należy jeść z umiarem.
Łukasz Dębski, Anna Kaszuba-Dębska. Leszcze. Myślą w stawie stare leszcze. Co by by tu można zjeść jeszcze? Cóż, jesteśmy od jesieni bardzo marnie odżywieni. Nawet żab już nie ma w stawie, a właściciel wciąż w Warszawie. Lepiej już na, ma szprot na prerii, zjadłbym choćby garść bakterii. Jeśli nic nie wymyślimy, to nie dożyjemy zimy. Mówi pierwszy leszcz, to może propo-, propozycję teraz złożę. Spójrzcie na dno, na chudego, może byśmy zjedli jego. No to chudy, hmm, no wiecie, mną się ty w tylu nie najecie. Nim wyłożył swoje racje, już go zjadli na kolację. Tak w naturze już wypada, że się najpierw słabszych zjada. Jak co dzień przyszedł piątek, wrócił więc posiłku wątek. Leszcz płynie już gęsiego, pożreć leszcza kulawego.
Leszcz ten stracił płetw połowę, zadarł z jednym rybołowem i niestety, chociaż żwawo, mógł uciekać tylko w prawo. Krzyczał: leszcze, to nie, fa- nie fair i wyzywał ich od zer. Nie wyłożył swoich racji i już był po kolacji. Ryb po głowie wciąż się głowi, już nie ufa leszcz leszczowi, towarzystwa w brzuchu burczy, więc się towarzystwo kurczy. Pięć zostało, same dranie, jeden z nich i to drugie danie. Który, spójrzcie tam do góry, to ten krnobrny i ponury. Myśli mu się po głowie kłębi, nagle zniknął w głębi głębi. Reszta syczy z niepokojem, przez kolegę znów niedojem. Co za oszust, gbur i gad, umknął nam, bo sam się zjadł.
Agnieszka Frączek, Kwiatki. Posadziła Honoratka tysiąc kwiatków na rabatkach. Teraz patrzy sobie na nie, myśląc. Bukiet zrobię mamie. Pochyliła się nad bratkiem, lecz kwiat spostrzegł Honoratkę i zamrugał do niej z trawy. Chcesz tu zostać? Nie ma sprawy. Zerwę sobie astry złote albo może garść stokrotek. Lecz stokrotka niczym żywa do dziewczynki listkiem kiwa i uśmiecha się radośnie. Taka miła? Niech więc rośnie. Dzwonek skoczną gra piosenkę, mak konwalię wziął pod rękę i tańcują sobie w koło. Tutaj kwiatkom jest wesoło, zrozumiała Honoratka. Niech zostaną na rabatkach i spokojnie dalej rosną. Wszyscy chcą się cieszyć wiosną. A ja wezmę blok i kredki, narysuję kwiatków setki.